Czy ćwiczenia kalisteniczne są gorsze niż wolne ciężary? Zanim odpowiesz na to pytanie, zastanów się, co robiłeś jako młody adept treningu siłowego w dzieciństwie. Na bank robiłeś pompki i podciągałeś się na drążku. Nawet jeżeli tego nie robiłeś, to wiesz, jak te ćwiczenia są rozpowszechnione w naszej kulturze. Nawet służby mundurowe mają testy z owych ćwiczeń. Zanim zanegujesz trening z masą własnego ciała, to wiedz, że najsilniejsi ludzie na świecie nadal trenują kalistenicznie. Są to sprawdzone ćwiczenia, które ludzkość robi od tysięcy lat i czerpie z nich ogromne korzyści. Lista benefitów idących za trenowaniem z masą własnego ciała jest cholernie długa. Przede wszystkim kalistenika jest niskobudżetowa. Jedyne, czego potrzebujesz, aby zrobić pełnowartościowy trening, to drążek, ewentualnie poręcze do dipów i kółka gimnastyczne. Najtańsze stacje do podciągania i dipów kosztują po 300-400 zł, a para kółek gimnastycznych około 120. Ogarnij to! Za cenę 520 ziko masz niemalże nieograniczone możliwości szlifowania swojej formy. Kolejnym benefitem jest to, że sprzęt do kalisteniki zajmuje minimalne ilości miejsca i możesz zmieścić go dosłownie wszędzie oraz trenować z nim wszędzie. Z wykonywania ćwiczeń kalistenicznych bardzo szybko można się zregenerować ze względu na to, jak mało nadwyrężają nasze stawy oraz ciało, zapewniając przy tym fantastyczny bodziec do wzrostu. Można również te ćwiczenia robić w bardzo dużych zakresach powtórzeń, od 15 do nawet 30. I nie mów mi, że
Nie mogę robić tyle powtórzeń, bo wtedy ćwiczenie nie jest wystarczająco wymagające.
Słuchaj, jeżeli robisz serię po 10, 8, 5, a nawet 3 powtórzenia, to robienie jakiegoś akcesorium w wyższych zakresach, o ile osiągasz na nich upadek mięśniowy, to dosłownie darmowe przyrosty. I to może być kluczem do lepszych efektów i przełamywania zastojów. Wysokie powtórzenia przy okazji zajebiście budują kondycję oraz działają naprawczo i prozdrowotnie na stawy, dzięki pompowaniu krwi do wszystkich tkanek łącznych w Twoim ciele. Najlepsze ćwiczenia wykonywane w zakresach od 15 do 30 powtórzeń, do których nie potrzeba dużej siły, aby móc je zrobić, dzięki czemu posłużą jako dobra baza do ich zbudowania, to pompki, dipy, pike push-ups, inverted row oraz sit-ups, czyli klasyczne brzuszki. Najlepsze ćwiczenia wykonywane w zakresach od 10 do 20 powtórzeń, które już są odrobinkę trudniejsze i będziesz musiał do nich stopniowo zbudować siłę, to podciąganie z gumą, podciąganie klasyczne, handstand push-up oraz tak zwany Nordic Glute Ham Raise. Jedynym problemem kalisteniki jest to, że na dłuższą metę trening czworogłowych jest praktycznie niemożliwy z racji tego, że nie stymulują wystarczająco tych mięśni do wzrostu. Nie zrozum mnie źle, w tym materiale nie chodzi mi o to, żeby porzucić wolne ciężary i trenować tylko z własną masą ciała. Zamykanie się tylko na jeden typ ćwiczeń jest kardynalnym błędem w trenowaniu. Wyobraź sobie generała, który chce zbudować wojsko tylko z żołnierzy piechoty. Jak ma wygrać wojnę, skoro w jego armii brakuje czołgów, myśliwców oraz statków? Analogicznie w treningu.
Po co robić tylko jeden typ ćwiczeń, skoro można czerpać korzyści ze wszystkich? Dla przykładu, budując siłę w intensywnym deficit push-up, również pozytywnie wpływasz na swoje wyciskanie i vice versa. Tak samo jest na przykład z podciąganiem na drążku i wiosłowaniem sztangą. Można powiedzieć, że oba te ruchy żyją ze sobą w symbiozie, której owocem są Twoje przyrosty masy mięśniowej. No i tak jak wcześniej wspomniałem, trenowanie czworogłowych kalisteniką jest praktycznie niemożliwe, dlatego radziłbym Tobie, abyś w swoim planie treningowym zawarł jakąś formę przysiadu ze sztangą bądź hantlami dla zachowania balansu między górnymi a dolnymi partiami mięśniowymi. Warto także wspomnieć, że wolne ciężary świetnie sprawdzą się do izolacji mniejszych grup mięśniowych, która jest nieodłącznym elementem treningu kulturystycznego, a nawet ludzie bardziej zainteresowani zwiększeniem swoich wyników siłowych wyciągną korzyści z robienia izolacji. A więc podsumowując, kalistenika to wspaniałe i sprawdzone narzędzie do budowania masy mięśniowej, jednak nie traktuj jej jako jedyny właściwy sposób trenowania, eksperymentując i wyciągając jak najwięcej ze sprzętu, do którego masz dostęp. To tyle, co chciałem Tobie przekazać. Jeżeli masz jakieś pytania, to zachęcam Cię do zostawienia komentarza. Dziękuję Tobie za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!